I witamy się z Wami w siódmym dniu Vlogmasa. Zaczynamy od kalendarzy, dlatego że Dominika, gdzie Ty dzisiaj jedziesz?
Do Penisa na zakupy i się trochę tutaj streszczam, bo czekają na mnie.
Tak. Także otworzymy kalendarze, Dominika sobie pojedzie, ja sobie pojadę też w swoją stronę i kupisz coś mamusi tam, no nie? Może jutro zrobimy haul właśnie z Primarka.
Zobaczymy. No.
Dobra, otwieramy kalendarz serowy. Co?
Gingerbread, o, ciasteczko,
O, czyli to będzie... Dominika, do kamery, do kamery.
Sergeja,
Czekaj tutaj, bo ostrość mi ucieka. Czyli to będzie ser o smaku... Boże, ginger. Co to jest ginger? Bo zapomniałam.
imbir,
Imbir właśnie, o smaku imbirowym. Zobaczymy, jak będzie smakował. Przyznam, że w ogóle mi się nie zdarzyło
sera takiego jeszcze smaku.
tego typu sera o takich walorach smakowych nigdy jeść. Dobra, mój kalendarz z H&M. Gdzie jest okienko 7? 7, 7. Jezu, ja nie widzę.
Też nie.
Dobra. <laughs> Popatrzymy.
Tu.
A, takie większe. Pomóż mi, Dominika.
To wbij palca, o. O, kolorek.
Cień. Pokaż. Srebrny chyba, tak?
To już trzeci chyba cień w tym kalendarzu, tak?
Mhm. Mhm.
Bardzo srebrny.
Czekaj, bo mi się tutaj... Co robi? Ostrość ucieka, bo taki srebrny. No, ładny. Taki typowo srebrny cień. Zaraz zobaczymy, jak będzie się zachowywał na dłoni. Dominika zrobi test. Kalendarz z Bootsa. Jakiś duży produkt i to chyba największy do tej pory, bo były zawsze małe okienka w Bootsie.
Tam są jakieś mini paletki?
Nie wiem.
Może jakiś blusher albo...
O, tak, bronzer i róż.
I blusher i bronzer. To się zaczyna kalendarz.
Także jestem bardzo ciekawa. Pokaż tutaj. Ale bardzo taki
Nie wiem, czemu ja poza kamerę wyciągam cały czas. Jakby była
cały czas. Taki rozświetlający ten róż, rozświetlający bronzer. Zobaczymy, jak się będzie zachowywał na twarzy, dlatego że w ogóle nigdy nie miałam kosmetyków tej marki.
twarzy.
A teraz będę miała całą gamę, żeby przetestować. Twój nyx?
Siódemeczka. No, tutaj jest.
Ty od razu znalazłaś.
Na przodzie była.
Mhm.
Cień do oczu chyba. Albo.
Albo róż.
Albo. Czy to jest? No i widzisz, poza kamerę.
Tak. To jest cień do oka. Tak.
O, powiem, że ja w ogóle nie posiadam żadnego różu. I nigdy nie posiadałam.
Tak? To może będziesz miała tutaj w kalendarzu.
Może. Jak nie, to zakupię, bo nie miałam nigdy, a...
Bo wiem, że nyx... Ale poczekaj do końca, bo mi się wydaje, że na pewno będzie tutaj róż. Taki odcień... Taki różowy, ale bardzo taki zgaszony odcień.
Tak.
Mhm, dobra. I lecimy z Lookfantastic. Gdzie jest okienko numer 7? Tutaj jest okieneczko numer 7.
Jakiś większy produkt.
Karteczka. Uuu.
O, Rituals.
Tak, ty miałaś identyczne chyba, co?
I w tamtym roku miałam w kalendarzu z Ritualsa właśnie ten sam produkt. To jest olejek z serii Ritual of Ayurveda. Miałam ten olejek przepiękny, ma zapach, fajnie nawilża skórę.
Pamiętam.
Używałam go do całego ciała.
Ja nazwę.
Co?
Ayurveda mi tak, no.
Ayurveda, no. No, także jestem mega zadowolona z tego produktu. I
Także ja zaczynam od słoczy.
no pokaż tutaj słocze.
Znaczy, ty tam kameruj.
Tutaj, Dominika. No ja cię mam kamerować, a ty mi dajesz także... O.
Ale wiesz co? On jest mokry, nie holograficzny.
Holograficzny. Kremowy?
Zwykły srebrny. Ale widzisz, on ma...
Trzeba go na mokro. Najlepiej na jakiś klej.
Patrz, na palcu mam tego mnóstwo, a tutaj tak...
Mhm. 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 Mhm.
No, ale spoko. Zatrzymało mi się wszystko na palcu.
<laughs> Także Angelika, tradycyjnie Cię zapytam, co Ty na to?
Teraz Profusion.
Profusion. Otwórz.
I lecę tym.
Mhm.
Mhm.
Bardzo ładny odcień. Taki delikatny. Chyba raczej nim nie przesadzimy. O, i bronzer. Bardzo ładny bronzer.
One są świecące, takie...
Tak, ale ten bronzer mi przypomina, w tamtym roku z kalendarza nyx miałam podobny. Tylko miał poświatę taką inną, ale bardzo dobrze się u mnie sprawdzał i bardzo ładnie wyglądał.
Tak? Tutaj ma taką kokardę, a to jest... Czekaj, aha, no, to za kokardę się otwiera. No jest nikt... O!
Bardzo ładny cień, taki miedziany.
Tak, bardzo miedziany i taki, powiem ci, że kremowy i dużo pigmentu ma, bo on bardzo łatwo mi poszedł na palca.
Mhm. Mhm.
I nawet bym wolała go podbudować niż na pędzla dać dużo, bo on widać, że on może się sypać, ale nie jestem pewna.
Mhm. Mhm. Ekstra, ładny ten cień.
No.
I takie nasze zestawienie. Lookfantastic, olejek Ritual of Ayurveda z Ritualsa, bronzer i róż. No, kalendarz z Bootsa, H&M srebrny cień i Dominika ma z Nyxa cień taki miedziany. A tu już na desce wylądował serek, Dominika pokroi. Jestem bardzo ciekawa tego smaku imbirowego.
Mhm.
Zanim pokroisz, to już biorę. Czekaj, nie ukrój mi palca. Wezmę najpierw, jak się rzucam na największe kawałki, to teraz na najmniejsze.
Ja taki mały. Tak.
Drugi ser o konsystencji bardzo gęstego, zbitego białego sera.
Mhm. Smakowego.
Mhm.
Czyli bardzo imbir i cynamon trochę, co?
Cynamonowo-imbirowy.
Dobry, ale tak jak powiedziałam, do deski serowej.
Tak, na ozdobę na stół.
Do żadnych, tak, na żadne kanapki, ale do deski serowej, czy tam gdzieś na szaszłyki na przykład serowe.
Owszem.
Świetnie się nada, ale smakuje mi ogólnie. Dominika, tobie smakuje?
Dobry jest, ale tak jak mówisz, na przykład na desce serowej, tak na stół, na jakąś imprezę, ale nie do chleba.
Mhm. Mhm.
Już by mi nie smakowało.
Mhm.
I nie sięgałabym chyba w sklepie po niego tak, żeby mieć, no chyba, że tak na smakołyki, tak na tak gryzek dwa.
Dobra, to leć już do twojego Primarka. Udanych zakupów.
Dziękuję. Pa!
<laughs> Pa! Dominika w Primarku, a my się udajemy do pobliskiego tutaj naszego Woodiesa zobaczyć, dlatego że Iwona, pani młoda, <laughs> u której byliśmy na weselu i na ślubie oraz która razem z mężem wystąpiła w kulisach nagrywania teledysku i sesji zdjęciowej na moim kanale. Jeżeli macie ochotę wrócić się do tych vlogów lub jeżeli nie widzieliście, tutaj Wam zostawię linki. Napisała mi właśnie w komentarzu pod szóstym vlogmasem, że u nich są przeceny 50 i 60%, ale tak naprawdę nie chodziło mi nawet o te przeceny. Po prostu ja zapomniałam, że jest ten sklep Woodies i tam też są bardzo ciekawe rzeczy, a byłam wczoraj koło niego praktycznie, także zapomniałam zajrzeć, ale jedziemy tam dzisiaj i powiem Wam, że jest tyle narodu, że to jest jakaś masakra. Ja nie wiem, czy my tu znajdziemy miejsce parkingowe. I tak, Dominika wysyła mi zdjęcia sweterków świątecznych, ale powiem Wam szczerze, że nie podobają mi się tam w Primarku. W Brand Maxie, gdzie wczoraj byłam, też nie było za ciekawych, także będę szukać dalej. Jak coś znajdę, to znajdę. Jeżeli nic nie znajdę, to nic nie szkodzi, dlatego że mam w domu sweterki świąteczne. Ja po prostu chciałam kolejny nowy do kolekcji, no. I co? Znaleźliśmy miejsce parkingowe? Znaleźliśmy. Sukces i to jak szybko. Dobra, to my się zbieramy do sklepu i zobaczymy, co mi się uda tam wynaleźć. I popatrzcie się, jakie miasteczko tutaj wynalazłam przy maszynie do szycia. Bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Tutaj, jak jest ta igła do maszyny, jest tor z pociągiem. Fajne, oryginalne, dlatego że te wszystkie miasteczka są przy choinkach, przy drzewkach, a tu przy zwykłej takiej maszynie do szycia. A tu kolejne miasteczko, tym razem w lokomotywie. I jeszcze jest jedno bardzo fajne na kanapie, na sofie. Znaleźliśmy różową choinkę. Ile ona kosztuje? 75, ale ona jest taka bidna. Znaczy, tu gałązki ma wszystko fajne, tylko ona jest strasznie wąska, mało rozłożysta. No ale podoba mi się. Tak, dla dziewczynki do pokoju, dlaczego by nie? A tu popatrzcie, jakie piękne odcienie rudości na choince. Bardzo ładne tak bombki. Śliczne.
Za chwilę gumiś będzie tak, że zmienię koncepcję na rude. <laughs> Bo ładne są. Podoba mi się. Ale właśnie te brokatowe najładniejsze są. Tutaj przepiękne figurki. One są z takiego, z gipsu chyba, no nie? Gumiś?
Tak.
One będą z gipsu. Ale bardzo ładne. Popatrzcie się. To takie dziecko, bałwanek z latarenką. Piękne. Tylko gdzie taką figurkę później schować? <laughs> Szmacianą się gdzieś wepchnie, ale śliczne. Wróciliśmy do domu i no trochę jest progres u mnie z ozdobami, dlatego że znalazłam ozdobę na stół, ale o tym zaraz. Dokupiłam, jak widzicie, jeszcze łańcuchy te kobaltowe, dlatego że stwierdziłam, że 3 na całe schody nam się nie zmieszczą. Dokupiłam 4, żeby było, wolę, żeby było za dużo niż za mało, bo mi się wydaje, że 3 jeszcze w zupełności by wystarczyły, ale znając mojego pecha pewnie może braknąć, dlatego ten jeden jeszcze więcej dokupiłam. I znalazłam ozdobę na stół, nie w tym sklepie, nie w Woodiesie co byłam, tylko wróciłam się do Dance Home, tak, i dokupiłam taki świecznik razem z takim stroikiem. Stroik jest z szyszkami, tutaj widzicie, na takim drewnianym, białym, tak jakby oszronionym spodzie. Tutaj są jeszcze jakieś gałązki. Świeczkę kupowałam osobno, o pięknym zapachu wanilii. Jestem zachwycona tym zapachem, dlatego że rzadko kiedy spotkać tak fajną, nie mdlącą wanilię, a ta jest naprawdę fajna. Z takim słojem tutaj srebrnym. I teraz mam dylemat, bo coś Wam pokażę, bo tutaj myślałam, że te świeczniki, które kupiłam, że one będą takie całoroczne i pasują na wiosnę, lato i na zimę. <laughs> Ale teraz stwierdziłam, że one są troszeczkę jakby za wysokie. Nie wiem, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Bo widziałam jeszcze dokładnie takie same, ale mniejsze właśnie te stroiczki. I właśnie myślę, że dokupię sobie dwa mniejsze stroiki, dlatego że ja ten stół mam dość... Widzicie, tam jest za kalendarzami, bo tutaj na razie kalendarze są, które musimy usunąć, dać do góry. Za kalendarzami jest taki świecznik kolejny i myślałam, żeby kupić dwa mniejsze, połowie mniejsze z tego, na końcu stołu, tu, bo ten świecznik w ogóle stoi tu. Może ja się przejdę z drugiej strony, żebyście widzieli bardziej. <laughs> I tak, to jest coś takiego. O, widzicie?
I wydaje mi się, że one już teraz nie pasują. No nie wiem, dajcie mi znać, bo jestem w kropce i nie wiem, czy się nie zdecyduję właśnie na dokupienie tamtych innych, a te właśnie schowam na taką całoroczną ozdobę stołu. Na czas świąt właśnie będę zdejmowała te świeczniki, chociaż ogólnie one fajne są, bo one też takie wyglądają, można je uznać za zimowe, jak jeszcze bym gdzieś tam jakieś gałązki czy co doczepiła, też by było spoko. Ale wiecie co, one są takie wysokie, dość wysokie, a jednak ta ozdoba jest główna, ma być największa, te poboczne zawsze są mniejsze, zawsze mi się jakoś tak kojarzyło, że te główna jest większa, poboczne mniejsza, a tu widzicie, te poboczne jednak by tak były wysoko. Nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie. I tak, jeżeli chodzi o Woodiesa, były naprawdę bardzo fajne rzeczy. Ja miałam jednego już Mikołaja w ręce, ale Gumiś do mnie mówi, chodź zobaczymy jeszcze tam, bo tam jest dużo tych jeszcze ozdób, także jednego Mikołaja, taki cały biały był i miał tylko taką srebrną paczkę chyba w dłoni, dość takiego dużego chyba miał, z 50 centymetrów miał. Zostawiłam i poszłam oglądać dalej, po czym się wróciłam jednak po tego Mikołaja, bo stwierdziłam, że on jest najładniejszy i najbardziej będzie mi pasował i już tego Mikołaja nie było, a był jeden jedyny. <laughs> Myślałam, że Gumisia po prostu rozniosę po tym Woodiesie, także powiedziałam mu, mogłam trzymać tego Mikołaja, chodzić z tym Mikołajem po Woodiesie. Jakbym znalazła coś lepszego, to bym po prostu tego Mikołaja odstawiła, a no niestety stało się jak się stało, także to jest tak, jak się z mężczyznami chodzi na zakupy i jeszcze się ich słucha na dodatek. Okej, ja będę kończyła dzisiejszego vlogmasa. Bardzo dziękuję za obecność i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że nie będzie mi internet nawalał i jakoś uda mi się go złożyć. A jeżeli się nie uda, to połączę vlogi dzisiejszy z jutrzejszym. Także do zobaczenia jutro. Pa, pa!